Teraz będzie takie krekowe.
Będzie kolekcja. To jest na drugie urodziny tych szkicowników. Dobra, to jest moja. O matko, o matko!
Malutkie.
Nieważne. Dobra, to jest dobra, to moje? To moje.
Wszystkie są twoje. Prawie.
Ruda. Dobra, nieważne. Moje. Moje.
Wszystkie są twoje, mów tylko czyje, jak będzie nie twoje.
To jest ładne.
No.
Milena.
Sandra i Milena.
O, ten przyniósł, ten naj, największy.
Fajnie. Joj.
Emo.
A to jest fajne. Moim zdaniem.
Mi się ogólnie nie podoba ta marynarka.
A mi się właśnie ona podoba.
Dobra, nie kłóćmy się, jej włosy są brzydkie.
Bla, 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 bla.
I tu chyba już dalej nic nie ma. Dalej nic nie było.
La, lalki.
Dols, dols, larki, lalki, ralki.
Ale to jest stare, więc no.
Pierwszy szkicownik, w którym malowałam.
Stare, bardzo stare. Moim zdaniem, chyba. Ale to i tak ulepszałyśmy.
Mhm. Bo, bo niektóre były bardzo cienkie kolory, że tak to nazwę. Niektóre tu miałam też wycieniowane, ale to było przez tatę albo koleżankę robioną starszą. Dobra, puść. Rude. Tam, tam, tam.
Fajnie, że rude. Jezus, coś
To jest czyjeś, ładne są tu niektóre.
to.
E, to? To.
To. To. I to jest bardzo śliczne, takie z wełny jest.
To jest takie, to jest z wełny robione. Nie wiem, czy to widać.
No. Ale ja na pewno w dotyku jest to super.
To jest ręka.
Tu ktoś tam.
To miałam dobre kredki, bardzo mi się te kolory podobały. Okej. Może to jest inspirowane M S P, no ale okej.
No.
O, to jest Mai. Mai, mojej koleżanki z klasy naszej.
Ten.
To moja, to Mai. E, to jest, tak, to tak.
Ten.
To jest na Milenę, to jest ładne.
I to jest Natalki.
I Natalii. Tylko że wiecie, tutaj jak widać taką kreseczkę, to Natalia jej dała do, do, do tego, do szyi. Mniej więcej gdzieś dotąd.
No fajnie, to za różnica.
Więc widzimy, ale wtedy miałam na tuszy, Jezu, jakaś, Jezu. Ale fajne były te karty.
A mi się nie podobały.
I lilalu.
No.
Dobra. Następny szkicownik. To jest takie stroje ludowe.
Loki, bla bla bla, ale nie rysowałyśmy strojów ludowych.
Stroje. To jest trudne, Jezu, to jest, a spódnicy czasami się trudno maluje.
I długo, strasznie, zresztą to jest takie długie.
No. Mi się nie chce. O, ładny warkocz.
No fajne one. To jest takie aktorka.
Aktorka. Z gołymi plecami. Kleopatra i dziewczyna na pokazie mody. Eee, drużyna delfinów.
Cheerleaderki. Takie, to jest kawaii.
Kawaii. Niestety.
Kawaii, bla bla bla, jak to się wymawia. To jest Alex, jakaś taka tancerka.
Alex. Tancerka. E, to jest moje.
Nie, to nie.
To jest taka Indianka.
Indianka. To jest Elves.
L.
Elf. Nie, to dobrze, nieważne.
To jest cheerleaderki tygrysów, a to
One wygrają, bo są ładniejsze, a to jest Stefan.
taka maskotka ich szkoły. Wiem, one są ładnie je zaprojektowałaś.
Dziękuję. To nie moje. O, to mam talent.
To jest taka, mam talent, co coś tam.
To mi się...
To jest takie, nie wiem co to, ale okej.
Buty. Tam, tam, tam. Dobra, nieważne.
Okay.
E, to jest nie, nie skończyłam jeszcze tego.
Frozen. A, Anna jest goła.
Tak. Haha.
Karnawał. Przecież miałaś tam karnawał.
To, to, to było fajnie. To jest ładne. To ja malowałam.
No to jest śmieszne. To też swoje. To jest jakaś duża głowa.
Ja chyba miałam tam jeszcze wielki łeb. To mi się nie udało.
Wiem.
O, to jest ładne.
Tylko że nie pokolorowane, ale też fajnie. Dobra.
To jest, to się też nie udało. To, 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 to też.
No to jest nawet fajne.
I koniec. Następny sztuczny jest super hero, czyli super bohater. Jakby ktoś nie wiedział.
To jest mój ulubiony. Ona jest śliczna.
Tak. Jeśli nie wyrobimy się, to będzie jeszcze czwarty odcinek.
To jest takie O, z takim E.
Ogniowe.
To jest kociak.
Kotek. Super bohaterka.